Hej, witam Was w nowym vlogu. Mm, Melcia miała dzisiaj krótką drzemkę w domu. Chciała iść normalnie spać, ale czterdzieści minut tylko pospała. Także czekam, czy ona teraz pójdzie spać, czy nie, ale zobaczcie, co jest jej ulubionym zajęciem ostatnio. Ona nawet w środku nocy wstaje i idzie do parapetu. I tak oto przy parapecie y, sobie chodzi i wygląda przez okno i się śmieje do ludzi. Ona jest po prostu niesamowita. Teraz idzie do kota, bo kot z nią tu siedzi. Antoś. A nie, to Marcelka. Co dziewczyny? Przed chwilą szedł y, sąsiad z dzieckiem, y, a ja tutaj sobie leżałam na łóżku obok Meli, y, więc nie widziałam tego. Mela y, zaczęła się śmiać i tak, wiecie, wyglądać mocno. Ja patrzę, ona się do chłopca śmieje. Ten chłopiec, nie wiem, ile on ma lat. E, ale ma kilka lat. Wyglądał jak taki, wiecie, Kewinek z zakupami. <laughs> I Melcia się do niego śmiała i tak y, chciała zapukać w szybę, bo ja jej pokazuję Błażeja, mm, jak wychodzi z domu. Y, I pukam w szybę i ona się tak cieszy. Y, Me <laughs> Melu, Marcelcia już poszła. I ona chciała chyba zrobić to samo. A kiedy Mela spała, chciałam w końcu wziąć się za zamówienie odbitek, wywołanie zdjęć, bo ostatnie zdjęcia wywoływałam w połowie maja, czyli Mela miała niespełna półtorej miesiąca, teraz ma osiem i pół. Będę robiła to na bieżąco, jasne. Mhm. Jak wszystko, nie? <laughs> No ale oczywiście też tego nie zrobiłam, bo yy, Melutka wstała, ale może zaraz to zrobię, nie wiem, może pójdzie spać. Zobaczymy. Zobaczymy po prostu. Z nią to jest mały kosmos. A, a po tym szczepieniu ogólnie czuję się chyba dobrze, chociaż powiem Wam, że przez sen teraz na drzemce taka była trochę niespokojna. Eee, marudna jest, ale ma tylko taki tam stan podgorączkowy lekki, trzydzieści siedem cztery, trzydzieści siedem pięć. Także nie, nie jest tak źle. Eee, nie, kochanie? Tak, bo u Melci kiedyś po szczepieniu wystąpiła gorączka trzydzieści dziewięć trzy, a podczas ząbkowania miała trzydzieści dziewięć cztery, trzydzieści dziewięć pięć, więc yy, powiem Wam, że to nie po mnie ma te temperatury, bo ja yy, generalnie na, to, na co dzień mam dużo niższą temperaturę ciała. Mm, dużo. No ale około trzydziestu sześciu, yy, nie więcej. Mm, a, ale za to też jak gorączkuję, to gorączkuję naprawdę nie więcej chyba niż trzydzieści osiem pięć, yy, także jest spoko. Właściwie Błażej gorączkuje bardzo rzadko, więc yy, Nie wiem, nie choruje jakoś tak mocno, więc nie wiem, skąd ona te temperatury takie wysokie ma. Ja znowu nie odzywałam się do Was cały dzień. Melcia jest na porannej drzemce w domu znowu. Jest tak zimno za oknem. Wczoraj chyba o godzinie osiemnastej było minus osiem i pół stopnia już. Nie wiem jak w nocy, a ja wstałam z takim bólem gardła. Wstałam ponad dwie godziny temu, a dalej po prostu tak mnie strasznie boli, jakbym miała anginę. Także zobaczymy, co z tego będzie. Boli mnie też bardzo głowa, dlatego też nie wychodziłam z Melcią. Zobaczymy, co później. Może Błażej z nią pójdzie, a może ja się lepiej poczuję, nie wiem, zobaczymy. W każdym razie mm, nagrywam Wam ten moment innym sprzętem i jestem ciekawa, czy będzie widać różnicę. Mm, też bardzo cicho mówię. Marcelka przebiegła mi pod ręką. Też bardzo cicho mówię, żeby właśnie Meli nie obudzić, ale jestem ciekawa, czy Wy zauważycie różnicę. Ja sama sobie zobaczę w montowaniu, w montażu, jak będą wyglądały kolory, jakość, dźwięk przede wszystkim. Także ja lecę już powoli montować. Nie wiem, nie wiem, czy dzisiaj cokolwiek będzie się ciekawego działo. Wczoraj przyszła do mnie paczka do paczkomatu, muszę koniecznie iść. I muszę też wyjść po karmę dla kotów, bo na weekend nie mają po prostu już nic. Także i tak będę musiała się ruszyć z domu i tak. Także zabiorę Was ze sobą. Otwieramy kalendarz. Dzisiaj jest siedemnasty. Chyba tak. O, to chyba to samo co w piętnastce. Nie daliśmy jeszcze tego. Zaraz będziemy otwierać. Dzień dobry. Właśnie sobie robię kawkę i nie pokazałam Wam jeszcze widoku, jaki dzisiaj jest piękny. Co prawda śniegu nie dosypało, a rano tak myślałam, ale był taki mróz, że wszystko jest białe. Wszystko. Już jest południe, a nadal się utrzymują tak pięknie zmrożone drzewka. Spójrzcie tylko, o, na kamerze to wiecie, nic tak fajnie nie widać. Odsunę Wam trochę. O, pięknie to wygląda. Tu będzie widać jeszcze lepiej. Jak wszystko jest zmrożone, zobaczcie. Pięknie to wygląda.
A my czas spędzamy tak. Melcia zrobiła czterdziestopięciominutowy dym. Ja już miałam kryzys, tak samo jak ona. No i zasnęła na mnie. Tylko tak jest w stanie spać. Zęby ją męczą chyba strasznie, bo po prostu ślina leci litrami. Nic nie pomaga. No, ząbki to jest y, ciężki czas. Niestety. Tutaj co prawda została już malutka resztka, <laughs> ale wczoraj Błażej był w Koszalinie po prezent dla mnie i wziął sushi z naszej ulubionej suszarni. Jest to zestaw California Set, czy jakoś tak. Awokado i tempura, tuńczyk i łosoś. I powiem Wam, że to jest nasze ulubione sushi z Koszalina e, i nazywa się ono Imbir. Imbir sushi. E, Jedliśmy też z masami, ale braliśmy ten taki zestaw e, nieprezentowy, Jezu, jak to się nazywa? Promocyjny. I nie było takie dobre. To jest najlepsze jak na razie, jakie jedliśmy i właśnie ten konkretny set, jak ktoś lubi, lubi z serkiem Philadelphia, to jest mega kremowe, pyszne. A my właśnie wstałyśmy, Melcia jest w lepszym humorze, ale jest aż cała czerwona na polikach, chyba od tych ząbków. Wstawiłam ziemniaki i zaraz będziemy schabowe smażyć. No i tyle. Powiem Wam, że ja się czuję nie najlepiej nadal. Gardło mnie strasznie boli. Ale też nie najlepiej się czuję tak siedząc, wiecie, cały dzień w domu. Nie znoszę tego, jeszcze rolety zasłonięte, bo żeby, wiecie, żeby Melcia w spokoju zasnęła. Nie lubię, nie lubię tak. No, ale i takie dni są. Tak jak mówię, ja już kryzys miałam dzisiaj, także, <laughs> także nie jest najlepiej. O, ja właśnie wróciłam z paczkomatu. Melcie zabrała babcia i ciocia na spacer. Mm, ale jest tak zimno, matko, takie mamy piękne mrozy teraz. Nie mam tu żadnego noża, ale to nic, bo właściwie tej paczki i tak nie będę przy Was otwierała. Bo to jest yy, no coś, coś, coś mojego prywatnego. Ale mam tu paczkę z H M u. O.
Proszę, tak to wygląda. Zamówiłam Melci sweterki, tak jak Wam mówiłam, jakieś skarpetki. A, tu jest etykieta zwrotna. Te skarpety będą na później troszkę, bo to jest rozmiar... Jezu, dlaczego takie? Ja chciałam dwadzieścia chyba na dwadzieścia dwa? Czy dwadzieścia dwa na dwadzieścia cztery? A przyszło mi dwadzieścia pięć na dwadzieścia siedem. Okej, no nic. My mamy już te skarpety, ale w innym e, zestawie kolorystycznym. A, no dobra. No ale chyba i takie zostawię. To jest taki pięciopak. I e, tak, tutaj e, te pierwsze mają jakąś kokardę, e, następne mają e, tylko takie są wywinięte za, podkolanówki. Te są z koronką, te są z brokatem. My mamy takie złote już. Mm, I te ostatnie też są z kokardą, tylko czerwone. No dobra. Chyba je zostawię. Ale czemu tak? Hmm, no dobra. Nieważne. Może ja czegoś nie, nie dostrzegłam. Zamówiłam jej turbany. E, turbany są już większe, to wiedziałam. One są na rok, dwa. E, ale były w promocji, więc stwierdziłam, że jej wezmę już na, na później. I pierwszy jest taki grafitowy. Ona przepięknie wygląda we wszelkiego rodzaju nakryciach głowy. E, no i powiem Wam, że ja nie wiem, czy on nie będzie taki właśnie koło roku bardziej. E, super, będzie miała na wiosnę może. E, piękny jest ten grafit. A druga to jest taka... Mm, jaki to jest kolor? Mm, pistacja? Piękna, w kropki takie grafitowe. Pięknie to wygląda. E, także dwa takie e, turbany. Zamówiłam jej kombinezon, też już większy, na półtorej roku, bo to akurat tak na, na lato myślałam, ale nie wiem, czy jestem przekonana w stu procentach do wzoru. To też była wyprzedaż za jakieś tam kilka złotych. Ale nie wiem, czy jestem przekonana właśnie do wzoru. Chociaż no, materiał ma fajny, taki przewiewny. My już mieliśmy te kombinezony z H M u, ale ten jest e, rewelacyjny materiał ma. Jaki wielki już jest. E, to jest tył. Nie, to jest przód. Z tyłu ma takie guziczki. I on jest w marchewki, buraki, cebulę, <laughs> groszek cukrowy. E, ma kokardy na ramionczkach, ale ma naprawdę rewelacyjny e, materiał. Nie wiem, co to jest. Jest tak przewiewny, milusi, taki jakby naturalny jakiś. E, sto procent co tutaj jest? Aha, czyli i bawełna, i, yy, i, i podszewka, i yy, tkanina wierzchnia to jest bawełna. I to czuć. I powiem Wam, że chyba ze względu na ten materiał to go zostawię. No śmieszny taki jest trochę. Nie wiem.
E, no i sweterki. Melcia ma imieniny w Sylwestra, to powiedzmy w ramach imienin będzie miała prezent. E, śmieję się oczywiście, bo no, wszystko ma. E, też są troszkę większe, osiemdziesiąt sześć, ale ten sweterek mi się już kiedyś tak podobał. Mm, piękny jest. Będzie na później na pewno, zobaczcie. I on kosztował chyba dwadzieścia złotych. Piękny jest, nie było mniejszego, nie było osiemdziesiątki, więc wzięłam osiemdziesiąt sześć, ale jest naprawdę piękny. E, taki bardzo jasno beżowy, e, fioletowe, bordowe i takie mm, jakby różowe lekko, e, kropki wyszywane. No pięknie to wygląda. E, I ostatnia rzecz. Ojej, piękny jest ten sweterek, osiemdziesiątka. Ten już był troszkę mniejszy, bo powiem Wam, że problem taki w H M miałam na wyprzedażach, że to, co mi się podobało, podobało mi się dużo rzeczy, nie było już rozmiarów dla Melci. Nie wiem, yy, czemu tak. No i jak coś było w większym rozmiarze, to po prostu brałam. Tak jak te sweterki właśnie. Yy. Jeszcze tego kombinezonu nie jestem pewna, no mówię, ale, ale fajnie, to jest taka bluzeczka, sweter, ale jest miły. Osiemdziesiątka. Taki właśnie znowu w tym kolorku, widzicie? No piękne to jest. Bardzo, bardzo, bardzo przyjemny jest. Tutaj zapinany na guziczek z tyłu, z taką dziurką, koronka, falbanka pod szyjką. I powiedzcie mi, co to jest? Też ba- bawełna sto procent. Super. Mm, a ten? Bo ten jest trochę bardziej szorstki, jest nadal mięciutki bardzo, ale, ale też. Mhm. Jakie on ma w ogóle te rozporki po bokach. Super. Dajcie znać, czy Wam się podobają. No te kolory super, piękne, te turbany i skarpetki też, chociaż skarpetki duże za duże. A nad tym się jeszcze zastanowię, chociaż mówię Wam, materiał e, bardzo, bardzo do mnie przemawia, bo jest naprawdę przyjemny. Może i zostawię. Hmm. No, jeszcze musi trochę podrosnąć do niego, odrobinkę. E, mierzę sobie tak od podłogi, bo mniej więcej wiem, jak staje, ile wzrostu ma. E, no i dobra, z paczki to by było na tyle. Ja piję moją herbatkę. E, dzisiaj, wczoraj mm, mówię do Błażeja, że kurczę, tak e, e, pomyślałam, zalewając dzbanek z herbatą, że nie powinnam tego robić przy Meli, bo może pęknąć dzbanek. E, a Mela akurat w kuchni była. No tak, tak, rzeczywiście, e, faktycznie nie powinniśmy tak robić. E, dzisiaj na szczęście Błażej był z Melą w pokoju i co? I zalewając herbatę, dzbanek z wodą e, pękł po prostu. Wrzątek się wylał, także wykrakałam to. Jak, nie wiem, jakąś czarownicą jestem chyba, ale uważajcie.
Tak mi się chciało gorącej herbaty. Mam dzisiaj taki dzień yy, przez to gardło, że raz mi jest strasznie zimno. Yy, zaraz później jest mi tak okropnie gorąco, że wytrzymać nie mogę. Yy, kończyłam po Melci mandarynkę i tak mnie piekło gardło. Strasznie. E, Boli mnie też głowa, ale yy, teraz zwątpiłam, czy to jest głowa, czy to są zatoki. Po prostu cała się czuję taka dupy, <laughs> że po prostu, po prostu szok. No nic. Yy, idę ogarniać, chyba wezmę się za łazienkę, chociaż jeszcze myślę, czy nie dograć yy, w końcu zakończenia recenzji podkładu, yy, bo już miesiąc na to czekacie. Miałam to zrobić po tygodniu, dwóch, a, a tak mi się zeszło. Mm, I nie wiem, czy właśnie tego nie zrobię zaraz. Zobaczę. Ja właśnie skończyłam montować tego vloga yy, i zauważyłam, że on ma szesnaście siedemnaście minut, więc będę się z Wami żegnała. Yy, I teraz dopiero zauważyłam, że muszę zmienić ustawienia nagrywania, bo światło nie może się uspokoić. No, no ja to zajmę się tym później. E, dzięki za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że e, miło Wam było. A widzimy się już jutro prawdopodobnie. Buziaki, pa!